Czym jest neuroróżnorodność? Neuroróżnorodność to sposób patrzenia na ludzi, który zakłada, że mózgi różnią się między sobą tak samo naturalnie, jak różnią się nasze charaktery, wygląd czy zainteresowania. To nie jest diagnoza ani etykieta. To fakt, który mówi, że różne style myślenia i odczuwania są częścią naturalnej różnorodności człowieka. Co oznacza neuroróżnorodność? Neuroróżnorodność oznacza, że każdy człowiek ma unikalną budowę i sposób funkcjonowania mózgu, co przekłada się na różne sposoby myślenia, odczuwania oraz przetwarzania informacji. Te różnice mogą przejawiać się w obszarze koncentracji, komunikacji, emocji, odbierania bodźców zmysłowych, uczenia się czy organizacji codziennych czynności. Neuroróżnorodność nie sprowadza się do twierdzenia, że wszyscy jesteśmy tacy sami. Przeciwnie, podkreśla, że jesteśmy różni i właśnie ta różnorodność jest czymś naturalnym. U osób w spektrum autyzmu mogą występować charakterystyczne różnice w budowie i funkcjonowaniu mózgu. Często dotyczą one połączeń nerwowych. U niektórych osób obserwuje się zarówno nadmiar, jak i niedobór połączeń w różnych obszarach mózgu, co wpływa na sposób przetwarzania informacji. Dodatkowo pewne regiony, takie jak płaty czołowe czy układ limbiczny, mogą rozwijać się inaczej, co wiąże się z odmiennym odbieraniem bodźców, regulacją emocji oraz specyficznym stylem komunikacji i myślenia. W praktyce oznacza to, że osoby autystyczne mogą mieć większą wrażliwość na bodźce sensoryczne, dźwięki, światło, dotyk, a także trudności w rozumieniu sygnałów społecznych czy przewidywaniu zachowań innych. Jednocześnie wiele osób w spektrum autyzmu cechuje się wyjątkowymi zdolnościami analitycznymi, pamięcią czy umiejętnością dostrzegania szczegółów, co wynika właśnie z unikalnej budowy i funkcjonowania ich mózgu.